Cześć, jestem Adrian z Krakowa, mam czterdzieści dwa lata, witam w moim warsztacie. Dziś będę testował myjkę ciśnieniową Easy Clean model R Y osiemnaście P W X czterdzieści jeden A myślnik sto dwadzieścia pięć. Jest to bezszczotkowy pistolet natryskowy, myjka ciśnieniowa, który działa na baterię z platformy osiemnastowoltowej One Plus H P, więc nie wymaga kabli ani długich węży obwodowych. Urządzenie wyposażone jest w silnik bezszczotkowy o dużej mocy z trzema ustawieniami siedem bar, dwadzieścia dwa i czterdzieści jeden bar, wodoodporną pokrywę chroniącą akumulator przed przypadkowym zalaniem. Pokrywa mieści baterię dwa i pół amperogodzin i również pięć amperogodzin, wygodną końcówkę do montowania dyszy oraz szybkozłączkę do montowania węża yy, oraz praktyczną blokadę zabezpieczającą przed przypadkowym uruchomieniem. W zestawie, jaki otrzymałem, oprócz samego urządzenia znajdują się bateria dwa amperogodziny wraz z ładowarką, lanca, która łączy urządzenie z dyszami oraz innymi akcesoriami, końcówka z trzema dyszami, dysza turbo do ciężkich zabrudzeń, dysza piętnaście stopni do ogólnego mycia oraz dysza prysznicowa do spłukiwania, sześciometrowy wąż z filtrem, pływakiem oraz klipsem, dzięki któremu możemy pobierać wodę z dowolnego źródła, na przykład z wiadra, a nawet z jeziora. Końcówkę uniwersalną z nakrętką, która pasuje na przykład do butelek P E T. I wąż, i końcówka posiadają praktyczne szybkozłączki, które mogą być stosowane niezależnie lub w zestawie, na przykład końcówka z butelką z detergentem i wąż z wiadrem z wodą. W zestawie znajduje się również siatka na akcesoria. Sprawdźmy teraz, jak to urządzenie sprawdzi się w pracy.
Co myślę o produkcie? Jestem zachwycony. Myjka jest wygodna, łatwa w użyciu. Akcesoria montuje się w bardzo prosty, intuicyjny sposób. Jakie ma zalety? Działa w systemie bateryjnym OnePlus, czyli inwestując w to urządzenie mamy dostęp do ponad dwustu narzędzi do domu i ogrodu. Silnik bezszczotkowy, w jaki wyposażone jest urządzenie, zapewnia olbrzymi zapas mocy. Nie potrzebuje węża ogrodowego, co sprawia, że mogę korzystać z tego urządzenia wszędzie. W ogrodzie, na wyjeździe czy na balkonie. Poleciłbym to urządzenie każdemu, kto potrzebuje wymyć samochód lub rower, albo będzie potrzebował mycia lub spryskiwania w każdych warunkach. Przyda się w każdym domu czy mieszkaniu. Kilka rad dla klientów, którzy rozważają zakup tego urządzenia. Dla posiadaczy baterii w systemie OnePlus wystarczy, że kupisz samo urządzenie. Niekoniecznie musisz kupować zestaw wraz z baterią i ładowarką. Oprócz samego zestawu jest też mnóstwo dodatkowych akcesoriów, takich jak dodatkowe dysze, przedłużki, węże, szybkozłączki lub szczotki. Jako podsumowanie dodam, że kiedy dostałem to urządzenie, zastosowania zaczęły się same znajdywać. Polecam!